James Wan już nie raz, nie dwa udowodnił, że bardzo dobrze umie straszyć, dlatego kiedy jedynka, oczywiście jedynka obecności odniosła sukces, dwójka to była tylko i wyłącznie kwestia czasu. A ponieważ to są kultowe horrory, dlatego zdradzam fabułę od A do Z. Zaczynamy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku w Amityville. I tak, jeżeli widziałeś jakikolwiek horror o Amityville, o tym strasznym domu, no to dokładnie wiesz. Właśnie Warrenowie byli również w pewien sposób zamieszani, również tam przeprowadzali swoje, swoje badania, no ale później przenosimy się do Anglii, gdzie, no cóż, jest dom. Jest dom rzeczywiście i jest duch. No i jedna z córek, bo rzeczywiście jest rodzina z dzieciakami, jedna z córek jest, można powiedzieć, opętana, nawiedzana. Pewnego rodzaju się dzieją rzeczy. No więc proszę, jak najbardziej, proszę Warrenów, chodźcie, przyjedźcie, zobaczcie, co da się zrobić, co możecie. W międzyczasie pojawia się duch Valaka, tak jak najbardziej zakonnica, która tak naprawdę miała w tym filmie się nie pojawić, ale o tym będzie za chwilę. Na szczęście Warrenom się udaje dom oczyścić. Okazuje się rzeczywiście, że nie jeden, a dwa duchy są, więc rzeczywiście poważna sprawa. Wszystko kończy się, no umówmy się, pozytywnie. Oczywiście było to w telegraficznym skrócie, ale jeżeli chcesz, to spokojnie możesz sobie obejrzeć obecność dwójeczkę, bo oczywiście o tym filmie dzisiaj mówimy, bo rzeczywiście to jest jeden z tych przykładów, nie wiem czasem, czy nie podoba mi się bardziej ta część niż jedynka. Czy dwójka czasem nie jest lepsza od jedynki. To już zależy od tego, co lubisz, bo klimat tutaj jest podobny, ale wyciągnęli wnioski z jedynki i tutaj napięcie rośnie wolniej, ale sukcesywnie i jest dużo ciekawsze, dużo lepsze. Tam można było to jak najbardziej kroić piłą mechaniczną, czy tam pazurami Freddy'ego Krugera. Tutaj jest rzeczywiście jeszcze lepiej. A nie wiadomo było, czy ten film powstanie, ponieważ zanim no, zabrał się za reżyserię, James Wan dostał propozycję, żeby wyreżyserować film pod tytułem Fate of the Furious, czyli Szybcy i Wściekli osiem, czy jakoś tak, i otrzymał, jak to ładnie jest napisane, life-changing amount of money, czyli kasy, która po prostu normalnie wywala kosmos jak najbardziej, ale powiedział nie, dziękuję bardzo, ja nie chcę robić tego filmu, ja teraz sobie zrobię Obecność dwa, a spokojnie do serii Szybcy i Wściekli także dotarł, więc rzeczywiście tutaj w tym filmie jest dużo straszaków, ale są one logiczne, mają sens, bardzo oczywiście fajnie straszą, bo takie jest ich główne założenie, ale to wszystko ma ręce i nogi, jest to rzeczywiście zrobione dobrze i horror bardzo ciekawie straszy. To jest rzeczywiście coś, co tygryski lubią najbardziej, co ja lubię w horrorach. Jest nie za dużo krwi, udało się i jedynka, jedynkę celowano tam gdzieś P G trzynaście, ale się nie udało. Tutaj stwierdzili nie, jedziemy od razu na, na R-kę, film od osiemnastego roku życia, żadnego obijania i wydaje mi się, że to był bardzo dobry pomysł. Zresztą nie jedyny, bo zakonnicy w tym filmie nie było. Kiedy nakręcono film, kiedy James Wan go, Wan go wyreżyserował, okej, stwierdzili, jest w porządku, dobrze. I na końcu pojawia się nie zakonnica, a taki diabeł z rogami. Jak jest ostatnia scena, kiedy już tam rzeczywiście walczą z nim w tym pokoju, on tam się pojawia na, na chwilkę. Taki był na początku, tak miał ten demon y, wyglądać. No ale James Wan, jak już w postprodukcji, jak już był montaż, Udźwiękowianie stwierdził, kurczę, fajnie byłoby coś zrobić innego, coś, co można byłoby rzeczywiście troszeczkę pójść w innym kierunku i pokazać może historię tego demona, co, gdzie, jak i kiedy. Więc zrobiono dokrętki i te wszystkie sceny, które widzisz z zakonnicą, jak najbardziej były już no, nakręcone po, po filmie. Film został zrobiony, tam rzeczywiście tylko powtórzono kilka rzeczy, kilka ujęć dorzucono i tak rzeczywiście to bardzo dobrze, że rzeczywiście zrobione, bo to sprawia, że no popatrz, mamy demona i mamy zakonnicę, no to jakaś lepsza postać, którą mógł demon przybrać, no to chyba, że księdza przybrał postać, no ale wi- dokładnie wiadomo, o co chodzi. Tutaj mamy, mamy dobro, tu mamy zło, no to jest przeciwwaga totalna i rzeczywiście to jest jeden wielki, jeden wielki plus. W ogóle dla uważnych widzów samo informacja dla nas, że to jest valak, bo my tego nie wiemy przez cały film, no oprócz tego, że ja ci teraz zdradziłem, pojawia się trzy razy, trzy razy pojawia się jego, jego nazwisko, imię, ksywa, jakoś tak. Pierwszy raz widzimy na oknie w kuchni. Także sobie popatrz, tam są ładnie literki. Później ta sama scena na ladzie. Rzeczywiście też się pojawiają. I trzeci raz są, jak popatrzysz na półkę z książkami, to jest tam, gdzie no, nasza bohaterka, czyli Vera Farmiga w tejże roli i jej córka siedzą sobie, ona tam jakieś koraliki robi, Vera, Vera coś tam czyta, tam popatrzysz na półkach również jest, to już nam daje do myślenia, bo to jest tak naprawdę kluczowe, to, to nazwa jego, no bo do, do egzorcyzmów potrzebne, potrzebne wiedzieć, jak tenże demon się nazywa, żeby można było go wywalić, wykopać z tego, z, z tego wszystkiego. W ogóle motyw, jak już mówiłem wcześniej, są dwa demony, pojawiają się i ten motyw, ten zwrot akcji, na którym na, na końcu właśnie wpadają Warrenowie, bardzo dobrze jest zrobiony. Naprawdę bardzo mi się to podoba, bo nieczęsto dostajemy w horrorach fabułę, może nie głęboką, bo to akurat nie byłoby adekwatne stwierdzenie, ale fabuła, która ma coś więcej niż tylko dziewuchę, która wybiega, biegnie po trawniku i się potyka i tam coś ją dopada. No rzeczywiście przy okazji serii Obecność, no może w trójeczce niekoniecznie, ale rzeczywiście przy okazji tych dwóch pierwszych części to jest bardzo dobrze poprowadzone, bardzo fajnie. Film straszy i tak naprawdę czegoż więcej chcieć od, no, od horroru po prostu. Jak już mówiłem, James Wan pokazał nam nieraz, nie dwa, że umie straszyć. Proszę bardzo, tutaj jak widzisz jest piła. To są wszystko oczywiście jego filmy, ale też pokazał, że on ma swoją wizję i to tak ma być. Bo na przykład w trakcie kręcenia jednej ze scen Vera Farmiga straciła głos. Otóż okazało się, że pewne, pewna scena była i ona tam krzyczy w niej i powtarzano to aż pięćdziesiąt razy. Tak, zdarzyło się pięćdziesiąt razy i okazało się, że no trudno, nie może mówić. Musieli troszeczkę pozmieniać tam grafiki, żeby ona mogła sobie odpocząć dzień, dwa, potem rzeczywiście, żeby wrócić. No ale to tylko pokazuje, że James Wan ma swoją wizję, on dokładnie wszystko wie, nie tylko jak ma wyglądać, ale również jak to ma brzmieć.
Czasami się to sprawdza lepiej lub gorzej, bo o ile filmy, które on reżyseruje, raczej wypadają dobrze, no to później, kiedy już zostaje producentem bądź tylko i wyłącznie scenarzystą, z tym rzeczywiście jest, jest już, jest już różnie. Ale jeszcze wracając do, do historii, bo to jest również tak jak i pierwsza część oparta jest na faktach, oparty jest na faktach. Pamiętaj, to nie jest film dokumentalny, to nie jest Discovery Channel, oparty, czyli mamy fakty, mamy dziesięć faktów, weźmiemy sobie z nich trzy, proszę bardzo, oparte na faktach w ten sposób. Ale Janet Hodgson, czyli dziewczyna, która właśnie była pierwowzorem postaci, powiedziała w wywiadzie wiele, wiele lat później, że mniej więcej około dwa procent tego, co ona robiła, co tam różnego rodzaju radio, telewizja, gazety zanotowały, to była ściema. To był żart. Zresztą mnóstwo osób mówiło, nie, nie, ona po prostu umie udawać głosy, ona robić umie jakieś dziwne, dziwne dźwięki, to jest po prostu ściema, to jest żart, to ona po prostu kombinuje, bo ona jest biedna rodzina, więc próbują jakieś tam mieć współczucie, żeby rzeczywiście ktoś się odezwał, dał pieniądze czy coś. Ona powiedziała, że około dwa procent, a reszta to jest y, prawda. Czy kupujemy to? Ja osobiście kupuję. Od ciebie to zależy tylko i wyłącznie, czy również bierzesz, czy również wierzysz. W ogóle jeżeli lubisz obecność i horrory, to daj suba, włącz dzwonek z opcją wszystko, będziesz na bieżąco. Ale ja osobiście jak najbardziej kupuję, jak najbardziej biorę tę historię, film polecam. Mówiłem wcześniej, że zastanawiam się czasem, czy dwójka nie jest lepsza niż jedynka, bo ma to, co ja lubię najbardziej przy okazji e, oczywiście demonów, czyli jest e, świetny klimat, jest fajne straszenie. Jak mówiłem wcześniej, jest, jest kilka straszaków, ale nie są one tak właśnie, nie jest ich za dużo, nie jest przesyt i e, ciekawa fabuła, no i na dodatek dobra gra aktorska, to czego w horrorach bardzo często nam brakuje. Ja wiem, że oczywiście horrory to nie, oczywiście, no to musi być dobra ścieżka dźwiękowa, rewelacyjne aktorstwo, cudowne zdjęcie. Nie, no są pewne rzeczy, które oczekujemy od horrorów, a inne niekoniecznie nas interesują, ale tutaj po prostu mamy to wszystko i cóż dodać? No nic nie dodać, po prostu wziąć i oglądać film, bo to jest rzeczywiście straszne kino. Mi się osobiście bardzo podoba ten, nie wiem, czy tak można użyć taki, ale to czemu nie? Gabinet tych wszystkich artefaktów, gdzie on tam je odkłada. No wie, wiemy już oczywiście z poprzedniej części, że tam jest ta lalka Annabelle. Teraz rzeczywiście też odkłada pewne rzeczy i jak się przyjrzysz uważnie, w momencie, kiedy on odkłada coś, odkłada coś na, na, na tę półkę, on odsuwa, przesuwa właśnie taką czaszkę, która jest do góry nogami. A to dla, dla fanów kina, no pewnie, mam nadzieję, że pamiętasz taki film jak Vice Versa, kiedy to Fred Savage z Judem Reynoldem zamieniają się miejscami, ojciec z synem, bo przez wypowiedziane życzenie. Tutaj jest dokładnie, to jest dokładnie ta figurka, ta, ta czaszka wzięta z tamtego, z tamtego filmu. Po prostu James Wan puszcza oko nie tylko do fanów horroru, ale również do fanów komedii. A rzeczywiście, a kto mu zabroni? A jeżeli kochasz horrory, to pamiętaj, żeby sprawdzić tę listę, bo tutaj kultowych, horrorowych recenzji jest całe mnóstwo.